Bardzo ciężka statuetka, więc duże wyzwanie. Natomiast lider transformacji, czyli czegoś, przed czym polska energetyka teraz stoi, to bardzo dumne i szczytna nagroda, bardzo, bardzo fajne wyróżnienie. Cieszymy się bardzo, że Grupa Energa została wyróżniona właśnie w tej kategorii, ponieważ zostało docenione to, co robimy dla polskiego systemu elektroenergetycznego i dla transformacji i dekarbonizacji. Jesteśmy liderem w przyłączaniu OZE, największy portfel zielonej energii w naszych rękach właśnie jest, jeśli mówimy o wszystkich grupach energetycznych. Nie zapominamy oczywiście o tym, że trzeba szukać wsparcia dla systemu. Samym OZE nie jesteśmy w stanie zapełnić luki wytwórczej, także podchodzimy bardzo zdroworozsądkowo, ewolucyjnie do procesu transformacji energetycznej, budując bloki gazowo-parowe, rozwijając linię magazynów energii, także bardzo cieszy mnie, że właśnie w nasze ręce trafiła statuetka lidera transformacji energetycznej. Jak zawsze na bardzo wysokim poziomie panele dyskusyjne, spotkanie biznesu, nauki. To jest to miejsce, gdzie naprawdę dużo można wnieść do takiej myśli, powiedzmy, kierunkującej przyszłość na przykład właśnie transformacji energetycznej, networking na tym holu tutaj przed nami zawsze, zawsze dobre, ciekawe rozmowy, które wpływają później, co mogę powiedzieć już wprost, na kierunki polskiej energetyki. Także świetne wydarzenie. Liczę, że jak każde do tej pory następne również będą takie miano miały.